Cześć! Wpadłem na taki pomysł, żeby nagrać mm, fajny odcinek z moim widzem. Wszystko teraz pokażę, co i jak mam na koncie, które levele mogą wybijać. Mój Skype będzie podany w opisie, moja nazwa bohatera, link, jeśli jeszcze nawet nie gracie w Battlefield Heroes, będziecie mieli w opisie. Tak. Yy, to widać, że mam dwudziesty, dwudziesty pierwszy poziom. Te chyba ciuchy nie są zbytnio ważne. Nie, nie są zbytnio ważne. Tylko... Mm, co ja robię? Tak, taki mam niby zestaw. Teraz bohatera. Mm. Czternasty. I tak, mamy tutaj umiejętności. No. I ostatni nasz ulubiony. Nową broń kupiłem. No. Jeszcze tak. Yy... Ach. Uzbrojenie warcza. Umiejętności mamy. Yy, tak, najlepsze chyba broni mam w Royal, tak mi się zdaje. No. I to byłoby koniec. Trzymajcie się. Pamiętajcie, wszystko w opisie.